Czas jest krótki, proszę Państwa. Ktoś 2 lata robił tą ustawę i nie zrobił. Dzisiaj czas jest krótki. Jeżeli Państwo jej nie przyjmiecie, to 20 stycznia 2026 roku Polska Grupa Górnicza ma wymagalne 2,5 miliarda złotych do spłaty natychmiast do ZUS-u i PFR-u. I to jest upadłość dla 36 tysięcy pracowników Polskiej Grupie Górniczej. I krótko, panie przewodniczący, przypomnę, jak powstawała umowa i ustawa. Oto 2019 rok. Jak to zwykle bywa, zarządy spółek energetycznych przestają odbierać węgiel z kopalń nie tylko Polskiej Grupy Górniczej i zaczyna się debatowanie, jak obniżyć, jak zacząć z tym walczyć. I przychodzi taka piękna data, czerwiec 2020 roku i przyjeżdżają z Ministerstwa Aktywów Państwowych panowie na Śląsk z propozycją likwidacji 6 kopalń. I zaczyna się strajk podziemny w Polskiej Grupie Górniczej. 20 września zostaje podpisane porozumienie i na bazie tego porozumienia przez 9 miesięcy negocjowaliśmy umowę społeczną. Co ja i pan przewodniczący Kolorz, który był jednym z autorów, i pan prezes Rogala, dostaliśmy za swoje, za to, że podpisujemy w ogóle umowę społeczną, to tylko my wiemy. Dzisiaj mam dziką satysfakcję, że wszyscy chcą być w tej umowie, wszyscy chcą z tej ustawy skorzystać. I jak słyszę, panowie posłowie PiS-u, jak słyszę od was, że wy tej ustawy nie będziecie głosować, przecież to jest wasza ustawa, tylko nowelizacja może nie jest wasza, ale to jest wasza ustawa. To wyście stworzyli umowę społeczną i wyście stworzyli ustawę. I na bazie tego dzisiaj górnictwo funkcjonuje. I pewnie jakby tego nie było, to w większości kopalń już by nie było. Także proszę was bardzo, możecie sobie tą ustawę potem nowelizować, ale ją przyjmijcie, bo ona jest potrzebna Polskiej Grupie Górniczej i pracownikom, którzy tam pracują. Jeszcze wam jedno przypomnę. 2022 rok, wybuch wojny na Ukrainie. Potrzebował kraj węgla. Przyjęliśmy 3,5 tysiąca ludzi do Polskiej Grupy Górniczej. 3,5 tysiąca ludzi. I dzisiaj co, mamy tych ludzi wyrzucić na bruk? Bo jest niepotrzebny węgiel? Przypomnę wam, że w 2022 roku Polska Grupa Górnicza i w 2023 na cenie węgla energetycznego, bo to nie energetyka obniżała ceny energii i nie energetyka ratowała te ceny. To ratowała cena polskiego węgla. Cena w ARA była $90 za Za gigadżula. Myśmy sprzedawali po 21. Cena węgla opałowego między autoryzowanymi wtedy sprzedawcami prywatnymi a nami marża była 1700 zł na tonie. Myśmy sprzedawali po 1470, żeby ludzie mogli kupić tani węgiel i ogrzewać domy, a autoryzowani prawie po 4000. I to się złożyło na to, że to Polska Grupa Górnicza i inne spółki węglowe włożyły do budżetu i do energetyki, krótko licząc, 27 miliardów. 27 miliardów. I dzisiaj jak słyszę od wszystkich, że trzeba coś do górnictwa dopłacić, to powiem tak jak słusznie mówią koledzy z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, żeby im oddać podatek solidarnościowy, to ja powiem, oddajcie nam te pieniądze. I nie potrzebuję, żebyście przez najbliższe jeszcze 2 lata dokładali do Polskiej Grupy Górniczej. Bo potrzeba 5,5 miliarda, a myśmy wypracowali 27. Policzcie sobie, ile lat moglibyśmy normalnie, spokojnie funkcjonować. Oczywiście hołubiona jest energetyka, bo ona obniżała cenę energii. Tak, na cenie węgla. I jeszcze dostawała rekompensatę. I tak się dzieje od lat, panowie. Jeszcze raz powtórzę, proszę was bardzo o przyjęcie tej ustawy. Potem, żebyście robili sobie nowelizację. I owszem, jestem za tym, żeby przyjąć wszystkich, żeby wszyscy górnicy mogli odejść na mocy tej ustawy. Dzisiaj ta ustawa także ogranicza temat, mówi o zakładach górniczych, więc nie odejdą pracownicy central, nie odejdą pracownicy zakładów w Polskiej Grupie Górniczej, takich jak ZRPS, GRI i innych zakładów. I prosiłbym, żeby poprawka, która tu chyba będzie zgłoszona, też przyjąć i zaakceptować, żeby ci ludzie mogli odejść na te jednorazowe odprawy pieniężne. Bo do tych spółek przychodzą różni ludzie, różne zarządy. Przyprowadzają swoich ludzi. Oni odchodzą, ale ci ludzie zostają. Przede wszystkim administracja. I jeżeli chcą z tego skorzystać dobrodziejstwa, to nie brońmy im, żeby mogli z tego skorzystać. I jeszcze jak jestem przy głosie, to jedno słowo. A może byście się tak panowie, jak tu siedzicie, wszyscy posłowie, zastanowili, że może czas porozmawiać o tym, żeby węgiel wrócił do łask. Żeby to węgiel był podstawą tego miksu energetycznego w Polsce. Tak jak przypomnę tylko niedawno, Chińczycy wybudowali największą elektrownię węglową na świecie, 7,3 gigawata mocy. Indie świętowały niedawno wydobycie miliardowej tony węgla. I te kraje się rozwijają. My chcemy odejść od węgla. No odchodzimy, bo jest drogi prąd, bo jest ETS. I jeszcze raz powtórzę, zastanówcie się dobrze, bo umowa jest ważna dla nas, jest świętością, bo na tej zasadzie funkcjonują kopalnie, ale zastanówcie się rzeczywiście, czy nie wrócić do węgla, przy tym, co się dzieje na świecie. Bo chcecie iść własny surowiec, który się nazywa gaz, Nie własny surowiec, gaz, którego nie mamy i w inne surowce, które będziemy musieli importować. A chcecie zlikwidować własne surowce, takie jak węgiel kamienny czy węgiel brunatny. Tyle, dziękuję bardzo. Jeszcze raz apeluję o przyjęcie tej ustawy.